Marian motovlog. Ładnie, Marian.
A nie kurwa, co? Nie umie?
<laughs> Co?
Ja nie umiem?
<laughs> Takie byliście cwaniaki.
No. Ja nie umiem.
Słyszałem różne komentarze na mnie.
No. Komentarze są u mnie, że ty Q, ty P, nie umiesz palić gumy.
<laughs>
Adaś, kocham cię!
Jedziemy! W siną dal. No ale skoro już jedziemy, to chciałem ten, ta, ten czas też wykorzystać na motovloga i powiedzieć o, o kursie na prawo jazdy, o prawku. Ogólnie o prawku dużo opowiadać, jak to, jak to, jak to, jak to, jak to wygląda. <laughs> Mój bracik tam naprawiał Seicento, Turbocento. Mm. Od samego początku, nie? Bo wielu ogląda mnie młodych ludzi, młodzieży, którzy jeszcze nie mają prawa jazdy, którzy dopiero wybiorą się na kurs prawa jazdy. I jak to wygląda? No po pierwsze, po pierwsze szkołę jazdy. Trzeba znaleźć tę szkołę jazdy, która nam będzie odpowiadać. I najlepiej, żeby to była szkoła jazdy, która ma dobrą opinię, o której dowiedzieliście od swoich znajomych, którzy naprawdę rzetelnie mogą wam powiedzieć, no naprawdę, byłem na tym kursie tam, ten gość mnie uczył, ten instruktor i jestem bardzo zadowolony. Ogólnie z całego kursu jestem zadowolony. Może kosztowało więcej, ale, ale właśnie jestem zadowolony z całego kursu. I właśnie, patrzcie też na to. Nie patrzcie, nie bierzcie kursu za najniższą cenę, bo to może się okazać, nie musi, ale może się okazać, że to będzie yy, na naprawdę bardzo ubogi i w ogóle na słabym poziomie kurs, który was słabo przygotuje do egzaminu i w ogóle do jazdy na motocyklu. Więc jeżeli znajomy wam poleca, poleca wam yy, szkołę jazdą, szkołę jazdy, w której trochę więcej zapłacił, ciut więcej niż, niż zazwyczaj się płaci, no ale poleca, na własnej skórze się przekonał, no to, no to jak mu ufacie, no to, no to myślę, że, Yy, że prawidłowo będzie, jeżeli, jeżeli skorzystacie właśnie z tej samej szkoły jazdy. Czytajcie opinie o różnych szkołach jazdy w internecie, jest mnóstwo opinii. No wiadomo, to nie jest takie wiarygodne te opinie w internecie jak yy, właśnie opinia twojego znajomego, czy kogoś z rodziny, czy kogoś spotkanego tak w ogóle, motocyklisty. Gadajcie, nie, o tym, gdzie robił ktoś, gdzie się uczył. Popytajcie się znajomych, może akurat natraficie na fajną szkołę jazdy, dowiecie się o szko- fajnej szkoły jazdy i tam zrobicie prawo jazdy. Czy tam zrobicie kurs. Wiecie, no realia są takie, że te kursy nie wyglądają tak, jak powinny wyglądać w stu procentach. Czyli często się zdarza, że nie ma, yy, nie, nie ma komunikacji między instruktorem a kursantem na kursie na prawo jazdy, bo różnie szkoły jazdy są do tego przygotowane. Oczywiście to jest niezgodne z przepisami, ale kto im coś zrobi? No i tak to wygląda. Na przykład jeżeli ja chodziłem do szkoły jazdy, to nie używaliśmy zestawu, yy, wiecie, słuchawkowego, tego Bluetooth, tych interkomów takich walkie-talkie. Nie używaliśmy tego, a powinniśmy. No i w ogóle mój kurs wyglądał tak, że jechałem za instruktorem na motocyklu, a on przede mną jechał samochodem. Tak to nie powinno wyglądać. Wiecie, z tym, z tym, że ja po prostu już umiałem jeździć, więc mnie to było rybka, po prostu chciałem przejeździć swoje i, i pójść na egzamin i go zdać. Ale wiecie, są ludzie, którzy w ogóle nie mieli doświadczenia z motocyklami, w ogóle totalne zero. No i ci ludzie wybiorą się na ten kurs prawa jazdy i co? Mogą być rozczarowani, że instruktor ich nie nauczy. No. Wiecie, zawsze, zawsze można zmienić instruktora w czasie jazdy, gdyby coś. Jakby coś, gdyby coś. Myślę, że to nie ma problemu. No problem będzie zmienić szkołę jazdy w trakcie kursu, no bo wiecie, zapłacicie już. Zapłacicie już za ten kurs. Ale myślę, że fajną opcją jest wzię-, yy, wzięcie kursu na raty, bo wiecie, możecie powiedzmy w połowie kursu, zanim zapłacicie kolejną ratę, jeżeli nie będziecie zadowoleni, po prostu zrezygnujcie, bo wiecie, tu chodzi o prawo jazdy, żebyście wy go zdali, żebyście byli przygotowani. Jeżeli wiecie, że ta szkoła was nie, nie przygotuje dobrze, no to nie, nie zapłaciliście całej kwoty, no to rezygnujecie i proste. I nie stracicie całej kwoty. Ja nawet chyba miałem tak na raty. Ja miałem tak, no, na raty zapłacony kurs. Ale ja byłem bardzo zadowolony z kursu teoretycznego. Bardzo fajny instruktor, bardzo doświadczony, który był prokuratorem, był nauczycielem w szkole. Yy, teraz naucza jeszcze właśnie w szkole jazdy, już na emeryturze. Ale bardzo dobry, dobry Dobry instruktor. Przynajmniej w teorii i też podróżował po świecie na motocyklu. Kiedyś tam na M Z-kach. No, yy, ale wiecie, fajnie, fajnie jak traficie, fajnie jak traficie na takiego, Peter tam odcinę robi, instruktora, który jest yy, no takim yy, motocyklistą, że nawet jeździ do pracy na motocyklu, taki instruktor z krwi i kości, motocyklista, bo taki, bo taki was najwięcej nauczy. No ja niestety miałem na praktycznym, na praktyce instruktora, który, który, yy, no który nie jeździł od długiego, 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 długiego czasu, a nawet w sumie nie wiem, czy kiedyś coś tam jeździł. Bardzo mało, myślę. Taki typowy samochodziarz mnie uczył. No i to jest właśnie, tak nie powinno być. Instruktorzy, instruktorzy nauki jazdy to powinni być yy, doświadczeni motocykliści. Naprawdę. Bo taki motocyklista, no może już nie jeździć, ale, ale dużo nauczy. Po prostu z życia, nawet, no, najwięcej z życia się człowiek nauczy, przekaże wiedzę. Taki, taki instruktor przekaże wiedzę. No, do, w ogóle do kursu to trzeba podejść poważnie. Ja wiem, że niektórzy mając osiemnaście lat nie, nie są, nie są e, jeszcze odpowiedzialni, nie, nie podejmują prawidłowych decyzji, nie zachowują się tak, jak powinni się zachowywać. Ale wiecie co? Kurs na prawo jazdy to jest poważna sprawa i nie jest tak, że wiecie, no każdy, każdy, każdy na własną rękę będzie się przygotowywać do prawa jazdy, uczył się, ale jak ludzie w ogóle olewają to, że nawet na teorię nie chodzą i mają gdzieś, byle żeby ktoś im tam podpisał, że byli, no moim zdaniem to się, to nie powinno tak wyglądać. Sam osobiście bym tak nie zrobił. Ja zapłaciłem za kurs i chciałem go odbyć od początku, od deseczki do deseczki, do końca. Bo za to zapłaciłem, no i chciałem się coś nauczyć, nie? Poszedłem na kurs, żeby, za, żeby nauczyć się, a nie tylko odbębnić i stracić pieniądze. Zapłaciłem i trzeba to wykorzystać. No, egzamin na prawo jazdy na motocykl ja zdałem za pierwszym razem. Ja zdawałem e, egzamin w Katowicach. No zresztą w ogóle mój kurs na prawo jazdy w, szkołę, w szkole jazdy nie wyglądał tak, że jeździłem po mieście, w którym będę zdawać e, egzamin państwowy. Jeździłem po Rudzie Śląskiej, po Mikołowie, trochę po Bytomiu, a, a zdawałem w Katowicach.
Ale myślę, że no, mnie to różnicy nie robiło, nie? No bo jak się umie jeździć, to się umie, to się wszędzie zda. Wszędzie są te takie same przepisy. Ale jak ktoś naprawdę od, od zera zaczyna, że nigdy nie miał styczności z motocyklem, no to fajnie by było, nie? Uczyć się, uczyć się jeździć w tym mieście, gdzie się będzie zdawać. No bo nie ukrywajmy, każdy patrzy na kurs, yy, na kurs w szkole jazdy też pod tym względem, żeby po prostu zdać egzamin. I zresztą tak to wygląda, że oni nie przygotowują was do jazdy, tak jak będziecie praktykować na co dzień w życiu po zdaniu prawa jazdy, tylko przygotowują was do egzaminu. No bo tak jest, to jest kurs przygotowujący do egzaminu. A jak, jak wiadomo, to człowiek uczy się jeździć z doświadczenia. Im więcej przejeździ, tym więcej się nauczy. I tak to później będzie wyglądać. Później się sami nauczycie i tak, i tak wiecie, jak wygląda jazda na motocyklu. To nie jest tak jak na kursie, yy, tylko po prostu jazda na motocyklu to jest jazda między samochodami. A jak, yy, no, taka bardzo kontrowersyjna kwestia, no ale tak jest. I większość motocyklistów praktykuje taką jazdę, żeby usprawniać ruch i nie zajmować dodatkowego pasa, tylko między samochodami. Ja tak też robię, ale tutaj jedzie jakiś dziadek style. Nawet mi Jawa się dusi. <laughs> No, to egzamin zdawałem w Katowicach, wracając do tematu egzaminu. Zdałem go za pierwszym razem. Na motocyklu zdawałem... Co to był za motocykl? To była jakaś Honda chyba. Honda C B dwieście pięćdziesiąt. To był taki street. No, jak się nie mylę, to właśnie taki to był model. To był taki, no typowy taki ścigacz. Uczyłem się właśnie, uczyłem się na Suzuki G N dwieście pięćdziesiąt. A na pięćset chyba zdawałem. Nie. C B F-ka to była, C B F-ka. Honda C B F pięćset albo dwieście pięćdziesiąt, ale już naprawdę nie pamiętam, który z tych modeli. Ale był zdecydowanie mocniejszy od motocykla na kursie. Yy, na kursie się uczyłem, tak jak mówię, na Suzuki G N dwieście pięćdziesiąt, takim chopperku. Fajny motorek, bardzo mi się fajnie na nim jeździło. Peter został, będziemy czekać. Patrzcie, jaki fiacik. <laughs> Hej, też w czapce Mikołaja jedzie. To jeżeli chodzi o jazdę yy, na, na w szkole jazdy, dużo jeździłem po placu, bardzo dużo, ale uważałem, że to jest jeden z najważniejszych yy, etapów szkolenia. Jazda po placu, wiecie, ćwiczenie hamowania, ćwiczenie jazdy po ósemce, ćwiczenie slalomów. Ja uważałem, że to jest jeden właśnie taki z ważniejszych etapów, etapów szkolenia i na tym chciałem się skupić i, i nawet, nawet w sumie mówiłem instruktorowi, że ja chcę ten po placu pojeździć.
No i sobie dużo pomykałem po, po placu. Jazdy po mieście to jazdy po mieście, no dla mnie to nie było nic nadzwyczajnego. No ale też było fajnie, a G N, Gienek dwieście pięćdziesiąt, fajny naprawdę motorek. <laughs> Nawet jak chodziłem na kurs, to myślałem, o kurde, kiedyś sobie taki kupię. Naprawdę super był. Naprawdę superancki. Dla mnie to wiecie. Ja jedynie miałem doświadczenie przed, yy, przed kursem na prawo jazdy, że jeździłem, jeździłem sobie yy, Jawą trzysta pięćdziesiąt T S. No ale Gienek dwieście pięćdziesiąt to dla mnie był przeskok i dla mnie fajny motocykl. Fajny, bardzo wygodny. W sumie na moje plecy akurat kiedyś na pewno wyląduję na chopperze, to jest nieuniknione. Wyuczyłem się, zdałem prawo jazdy, jestem zadowolony. Na, y, na kurs już y, chodziłem przed osiemnastką. Te trzy miesiące przed, bo takie jest prawo, że można trzy miesiące przed osiemnastką zacząć kurs. To jest Marian! To Marian! To Marian motovlog! <laughs>
Chyba.
Ale spotkanie! Po latach!
Byście się tu wrócili?
Nie, widzieliśmy ciebie tu, jak jechałeś.
Stali.
No. <laughs> Siema.
Jala!
<laughs>
Fajna maszyna. Zajebista. To jedziemy na Hedło.
Ja, jadymy. A ja tak patrzę, kurde, jakiś motocyklista jedzie. No niemożliwe, jeszcze ktoś jeździ. A tu Marian, nie?
Kto nigdy, kto tu kto?
<laughs> Kto? No i widzicie, tak się składa, że właśnie my tutaj jeździliśmy we trójkę i dołączył do nas Marian. No, także wracając, wracając do tematu egzaminu yy, na prawo jazdy, egzaminu państwowego na motor. No to widzicie, no ja zdałem za pierwszym razem. Nie było to jak dla mnie trudne. Większość, większość w ogóle grupy, która była yy, ze mną, grupa ludzi, którzy, którzy zdawali ten egzamin, no to większość zdała. Po prostu wyglądało to tak, że praktycznie kto zaliczył plac manewrowy, to już mógł być prawie pewny, że tak samo i zaliczy yy, kurs, znaczy kurs, yy, egzamin na drodze publicznej. Bo A jedną miałem śmieszną sytuację, że yy, taki mały błąd, że yy, chciałem, chciałem się zatrzymać, już prawie się zatrzymałem na, na sygnalizacji świetlnej, miałem zielone, bo pieszych widziałem, że, yy, że czekałem na przejście, ale oni mieli też sygnalizację świetlną, mieli czerwone, a ja się prawie zatrzymałem i, i tam w słuchawkach, bo na egzaminie to są słuchawki, wszystko tak jak należy. Młody, co ty robisz? No tak w ogóle ins- yy, do mnie gadał inny gość, nie ten egzaminator, tylko jakiś koleś tam. Można powiedzieć, opiekun motocykla czy coś takiego, jakiś serwisant. Chciałem mieć prawo jazdy, zrobiłem kurs, zdałem egzamin. Jakbym nie zdał za pierwszym razem, to bym walczył ile się da, bo bardzo chciałem mieć prawo jazdy. I każdemu polecam, jeżeli chcecie, no to zróbcie te prawo jazdy. Jeżeli chcecie jeździć, nie jeździcie bez prawa jazdy. Nie jeździcie, ja wiem, że to są małe kary i w ogóle, ale jak dojdzie co, co do czego, przyjdzie no nieszczęśliwy jakiś wypadek i wy będziecie sprawcą jeszcze i ktoś na tym ucierpi lub straci życie, to naprawdę możecie mieć duże, duże problemy i po prostu to jest niewarte tego. To jest niewarte. Zdrowy rozsądek, zróbcie prawo jazdy, jeździcie, cieszcie się motocyklami, tak jak i ja. Tym, którzy wybierają się na, na egzamin, życzę powodzenia. Tym, którzy będą rozpoczynać naukę, no to uczcie się tam dobrze. Oglądajcie filmy, bo z nich też można się dużo nauczyć. Słuchajcie instruktorów. Uczcie się teorii, bo teoria też jest ważna. To nie jest takie, nie jest to mało istotna sprawa. Uczcie się i będzie dobrze. Marian coś tam pokazuje. Do boju. No to do boju, Marian. Marian motovlog prowadzi. Jedziemy sobie na Chechło. No to tyle ode mnie, tyle ode mnie. Ja nie będę się rozgadywać więcej. Trzymam za was kciuki. Jeżeli nie będzie wam się udawało, będzie wam ciężko zdać ten egzamin, walczcie. Walczcie, bo warto. Trzeba walczyć o swoje. No i tyle. <laughs> To by było na tyle. Dobra, na, na razie trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i żegnam się z wigilijnego motovloga nagranego dwudziestego czwartego grudnia właśnie w taką, w takiej zimowej aurze na Śląsku. Tutaj po prawej mamy y, kopiec wyzwolenia na chwałę trzech y, powstań śląskich. Wzniesiony, bardzo fajny. Wczoraj też tu byłem wieczorkiem, na górze flaga Polski. I tak to właśnie powinno wyglądać. Powinniśmy się cieszyć, że jesteśmy Polakami. Dobra, tyle ode mnie, jeszcze tu morały jakieś będę walić. Na razie trzymajcie się, piona, cześć.